Witamy panowie i panie. Coś wam zaraz pokażę. Nowa wiadomość. Jestem zadowolony. Czekajcie, dam pauzę, fajeczkę sobie aż przyjaram. Jestem, panowie, spłoszył się. Ale mam, mamy samczyka. To jest z tej linii samej. Przyleciał samczyk. A mój kocz, koczek do niego grucha. Później jak wejdzie, jest na, na mojej obrączce, na skówce żółtej tego pana. Wrócił samczyk. Młode wykarmił i wrócił do domu. I jest w takim razie. A on by był pewnie w gołębniku, tam mam otwarte. Tam mam otwarte. Bo nie ma siwki samicy. Nie jest. Niech wyjdą samiczki. Będę miał trzy parki. Tu zamkniemy. Dogramy później jak wejdzie. Siedzi sobie na dachu, wrócił. Tu mam dwa. Tu dwa. I tu gdzieś były dwa. I tu dwa. Nie, pięć. O pięć lata moich gołąbków. Na gumkach. Będzie szósty. Ktoś dzwoni do mnie. Odrzucimy go. Później dogramy. My tu lecimy. Ostro. Coś takiego wychodzi. trzeciego maj święto dla pracy. To my pracujemy. Tu wyszło coś takiego. W miarę. Tu będzie do rynny, a tu będzie spływ. Sławcio z Malborka. Sławcio! Dobry kolega. Pomaga. Płoty daje. Dobra, panowie, pauzujemy. Nie ma gołąbków. Poleciały dziś. O, krzyczy krokodyl. Tutaj dwa zjeżdżają. Dzięki za komentarze, panowie. Ale mam już sześć gołębi. Zamiast mieć pięć na loty, to będzie sześć.
Widzieliście? Przyleciał i siedział na gołębniku. Nie tu, tylko tu. Naprawdę gołębie bardzo cwane. Coś mają w głowach. Po takich przejściach. Wiedziałem, że to dobre gołębie. Widać po gołębiach było. Nie mogłem ich trzymać, panowie, bo nie chciałem ich zmarnować. A te co pięć zostało, to dlatego zostało, bo już nie będę męczył. One już u mnie zostają. I nie ma tam do sprzedania ich. Możecie miliony za nie płacić. Nie są gołębie do sprzedania. Nie wszystko jest w Polsce u mnie. Do... U niektórych może tak, ale u mnie nie wszystko jest do sprzedania. Niech same zginą. Dobra, nie ma co tu nagrywać, bo jest ciemno. Nie wiem, co z tym moim telefonem. Widzicie? Dobra, później dogramy. Witam panowie, jest siedemnasta trzydzieści. Przyszedł samiec albo samiczka. Nie ruszaj tego, nie ruszaj, nie ruszaj teraz nic. Nie ruszaj, proszę cię, bo gołąb wchodzi. Już się prawie poderwał. Widzisz? Może zaraz skoczy. Zajaraj sobie fajkę. Chodź tutaj. Wtedy jak rano przyszła, to nie weszła.
Daj mi zapaliczkę.
Czekaj, czekaj.
Żebym pali? Czy też żebym chuj strzelił. A to ile
Co ile?
kilometrów?
Nie, to ja sprzedałem jej i one przychodzą teraz. U niego, u tego gościa nie była, ona była na prawdziwym miejscu, bo dzwoniłem do niego, on ma dzisiaj zamknięte w ogóle gołębie. Ale widzicie, tu chce, panowie. Zobaczcie, jaki mądry. Odejdź. Tu, gdzie był gołębnik, tu chce. <laughs> Szuka gołębnika, nie? Zobacz, jak szuka gołębnika. Tu był gołębnik. Nie wejdzie. Szuka gołębnika. Zobaczcie, jaka mądra bestia. Tu był gołębnik i zobacz, gdzie szuka?
No nie pali, gdzie bala? Nie przypalić. Chujem strzelił.
Nie przeklinaj. Tu gdzieś ja zgubiłem moją. O, leży. Widzisz? Chodzi, panowie, zobaczcie. Chodzi, chodzi. Żółtą skówkę ma. Chodź, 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 chodź.
Szuka gołębnika. Tak posprzątaliśmy. Tu płoty porobiliśmy. Tu są pomalowane. Te, co trzeba założyć. Jutro, na dzisiaj koniec. Pięć razy przychodzi, albo cztery dzisiaj. Raz siedziała. Jest na białej obrączce. To jest z tego gołębnika. Na białej obrączce. dwa tysiące dziewiętnasty rok. Ale samica. Kolejna samica, panowie. No i dobrze. Piękny gołąb. Poleciała busa. O, samczyk przyleciał do niej. Kiwa mu głową. Zobaczcie, szuka gołębnika. To jest gołąb, co? Wróciła ze starego miejsca. Bo ten gościu, tak jak mówię jeszcze raz, powtarzam się, dzwoniłem do niego, on w ogóle nie puszczał. Zamknięte ma gołębie. Tak coś nam wyszło dzisiaj. Już jest koniec, jutro beton będziemy zamawiać. Same samice. Patrzcie, jak patrzy, gdzie gołębnik, nie? Ale pamiętliwa, co? Patrzcie, do mnie przyleciała. Pić jej się chce. Chodź, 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 chodź. Przyleciała do mnie, nie? Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie chce jej się pić, do mnie przyleciała. Chodź, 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 chodź. I poleciała. Może przyleci.
Poleciało.
No na piąty raz dzisiaj już tu była. Ale ona do niego nie idzie.
Może gdzieś...
To mój gołąb jest. On tu był na gołębniku. Mój gołąb. Poleci tu. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Widzisz, krąży.
To w tym małym gołębiku było?
W tym. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Samiec się zerwał, no i dobrze. Wygonimy te pocztowe. Chodź, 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 chodź. Leci, panowie. Tutaj. Buda. No niech tylko pod... Buda. A ty gdzie w Budapeszcie? Wypadł. Jeszcze groszka. Groszka wypadł. Hop. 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 Buda, hop. Jeszcze groszka. Hop. No hop. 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 Wypadł, hop. Nie wiem, czy z nimi będzie latała, czy nie. Głodno bardzo. Bardzo głodno. Powinna wejść. Konciatych parę wyszło. Nie chcę iść tam, nie chcę iść tu. Pięć jest. Nie ma jej.
Cztery. Pięć. Dobra, pauzujemy, wgrywamy. Na dzisiaj poszły tam pięć. Widzieliście gołębie? Pozdrawiam wszystkich. Te gołębie zostają. Nie ma takich mocy. One zasłużyły na zostanie u mnie. Gołębnika już nie sprzedaję. Przeniosę go sobie tam, gdzie te kamienie. Niech se latają. Nie muszę ich lutować, niech se siedzą. Pozdrawiam.